No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie? Dlaczego chcesz teraz się poddać tylko dlatego, że raz czy drugi ci nie wyszło? To nie jest żaden powód. Musisz iść i walczyć. Osiągniesz cel. Prędzej czy później go osiągniesz, ale musisz iść do przodu, przejść, walczyć o swoje. Nieważne, że wszystko dookoła jest przeciwko tobie. Najważniejsze jest to, że masz tutaj wolę zwycięstwa. To się liczy. Każdy może osiągnąć cel. Nieważne, czy taki, czy taki. Ale trzeba iść i walczyć. To teraz masz 3 sekundy, żeby się otrząsnąć, powiedzieć sobie dobra, basta, pięścią w stół, idę do przodu i osiągam swój cel. Pozdro.
Alright, so here we are in front of the elephants. And cool thing about these guys is that they have really, really, really long trunks, and that's cool. And that's pretty much all there is to say.